Dzień piąty. Ja właśnie sobie siedzę po śniadaniu i zapisuję e, różne rzeczy w kalendarzu, bo jakoś ostatnio tego nie robiłam, bo jakoś mi się nie chciało, trochę nie miałam weny. I przepraszam za zmieniające się światło, ale siedzę sobie tutaj właśnie przy ławie i okno jest za mną, więc może się trochę zmieniać to światło. E, I w ogóle tak, mam przypinkę z B T S, obczajcie tylko. Dostałam ją e, razem e, z przesyłką. E, Dostałam tą przypinkę razem z bluzą, która mi przyszła, ponieważ właśnie moja mama zamówiła mi bluzę z B T S na szesnaste urodziny. No i pokazywałam wam nawet na relacji na Instagramie, ale tutaj może wam też jakieś wkleję zdjęcie czy coś, żebyście zobaczyli sobie. No i w ogóle w poniedziałek byłam kupić pamiątki, kilka rzeczy właśnie dla znajomych, dla przyjaciół, dla rodziny i dla siebie. Także postanowiłam, że teraz wam to pokażę. Zacznę od swoich rzeczy i tutaj mam takie piękne lusterko. I akurat teraz muszę kosić trawę. Dobra, więc ono tak wygląda. Tutaj ma jakiś tam napis i jest takie dwustronne. I ja je bardzo lubię, bo jest w miarę duże i e, tak, teraz mnie widzicie. I jest strona mniejsza i powiększająca. Tutaj jedna z moich ulubionych rzeczy, czyli squishy, nie wiem jak to się mówi, ale to jest truskawka, która pachnie kokosem. Da się ją gnieść cały czas, a ona i tak powraca do swojej formy, także jest niesamowita. Tutaj mam saszetkę, która jest teraz bardzo w modzie, są te takie cekiny, które można przemieniać, nie wiem jak się na to mówi, ale po prostu jest bardzo satysfakcjonująca. Dalej mam tutaj nalewkę bursztynową na różne jakieś tam choroby i tak dalej. Tutaj, tutaj piszę mniej więcej jak ją przygotować, no i jakoś tak to wygląda. Tutaj jest dla Dzidzi, znajomych mojej mamy, taki śliniaczek. Tu jest kubek mojego przyjaciela, który y, co ma takie właśnie tutaj morze, bardzo fajny jest, myślę, że będzie sobie z niego pić. <laughs> Tutaj jakaś następna pamiątka, nawet nie wiem co to jest. Mama mówi, że to otwierasz do butelek, także takie coś. Na kolczyki nie patrzcie, tylko na bransoletkę. Następną rzeczą jest taka bransoletka, która jest z kryształu lodowego, górskiego, nie wiem, coś w tym stylu. Ale ciekawie wygląda, ponieważ wygląda jak takie pokruszone szkło. Następną rzeczą jest coś dla mojej babci, czyli takie, taki magnesik na, yy, na lodówkę z napisem Kochana babcia i z bursztynem w środku. No i dalej są magnesiki na lodówkę i tutaj mam dla swojej koleżanki, a tutaj są dla koleżanek mojej mamy.
Jedziemy na gokardzie.
Jedź na bok, bardzo.
Ale gdzie mam na bok zjechać? Ej, bo ja nie wiem, jak się tym... Czekaj.
To też tego się jedzie też, nie?
No wiem. Tylko wiesz, ja nie mam e, prawa jazdy, to tak...
No, ale patrz na mnie.
Okej, słuchajcie, jest już wieczór, a ja dostałam mimo wszystko jednak trochę energii, żeby zrobić sobie peeling na twarz i maseczkę w płachcie. Jutro podobno ma być jakaś dyskoteka, nie wiem co tam będzie, kto będzie, ale chcę, żeby moja skóra była nieco bardziej odświeżona i oczyszczona, także teraz Wam to nagram, a przy okazji do Was trochę pogadam. Mam tutaj peeling z A A Beauty Bar, głębokie oczyszczanie. Wygląda tak, jest taki zielony. A tutaj mam maseczkę, która przyszła z AliExpress i jest prawdopodobnie chińska. I jest podobno bardzo mocno nawadniająca, nawilżająca. Także mam nadzieję, że to właśnie sprawi. I tutaj jeszcze możecie z tyłu sobie zobaczyć. Jestem bez okularów, więc trochę trudniej mi to wszystko teraz się nagrywa. No ale mam nadzieję, że jednak dobrze wszystko widać. Trochę sobie zbliżę może twarz.
Bo zawsze jednak y, peeling, jak normalnie robię, to robię na delikatnie zbliżonej twarzy. Dobra, więc otwieram. Ciekawa jestem, jak to teraz otworzę, skoro mam mokre ręce. Jakoś sobie poradziłam, na całe szczęście, więc jeszcze raz zwilżę swoją skórę. I użyję tak mniej więcej połowy opakowania, ponieważ yy, w ogóle chciałam to nakładać jak maseczkę. Yy, użyję jakoś tak połowy opakowania, ponieważ resztę chcę zostawić mamie, bo ona ma też swoją maseczkę, więc dobra, mniej więcej tyle jej zostawię. Yy, w ogóle tak, jeśli chodzi o mój wyjazd tutaj na wakacje do Dąbek, to mija mi czas w sumie w porządku. Yy, wyjechałam tutaj z mamą na jakoś sześć dni i ciocia się do nas dołączyła, ale już na swój koszt. Wycieczka ogólnie była organizowana z mojej mamy pracy, więc koszt był dużo, dużo mniejszy niż jakby się normalnie chciało tak pojechać nad morze. To bardzo dużo by kosztowało, bynajmniej dla nas. Mm, I jeśli chodzi o czas tutaj, no to wiadomo, codziennie chodzimy nad, na plażę. Akurat dzisiaj nie było, nie byli, znaczy ja nie byłam na plaży, ponieważ już naprawdę byłam zmęczona. Poza tym, yy, no dzisiaj już też było dużo chłodniej niż ostatnio. Jeśli chodzi o jedzenie, no to mamy wyżywienie, mamy śniadania, śniadania, obiady i kolację, ale niestety dla mnie większość rzeczy jest dużo, dużo zasłonych. Jeśli chodzi o obiady, to czasem już tak mam słono w buzi, że po prostu aż się krzywię. Dla niektórych jest naprawdę w porządku, ale naprawdę, no, większość jednak rzeczy jest przesolonych. I w ogóle jestem pewna, że jest echo w tej łazience, gdy nagrywam, więc nie mam pojęcia, jaka będzie jakość dźwięku w tym filmiku. Yy, tej części, gdzie robię maseczkę. O kurczę, co ja zrobiłam? No ale dobra. Pilu, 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 pilu. Nie wiem, czy w ogóle taki dźwięk istnieje. Znaczy, jak go powiedziałam, to już istnieje, ale czy, czy on ma jakieś znaczenie, to nie wiem. Chciałam <laughs> oddać dźwięk po prostu peelingowania, ale to było trochę bez sensu. Dobra, więc ja tutaj teraz się wypeelinguję. Skupię się tutaj teraz najbardziej na nosie, na czole i na brodzie. I zmyję i zaraz do Was wracam i nakładamy maseczkę. Okej, peeling zrobiony. Yy, moja buzia jest teraz dużo, dużo bardziej gładka, a ostatnio czułam, że jest właśnie, mam jakby więcej zaskórników. Dobra, teraz yy, pora otworzyć maseczkę. Macie zapewne yy, odbicie lustrzane, ponieważ nagrywam odbicie lustrzane. Odbicie w lustrze, <laughs> może. Nie, ja już nie myślę, bo jest zbyt późno. No ale dobra, otwieram. Na razie zapachu nie czuję żadnego. Okej. Zapach jest bardzo przyjemny. Bardzo ładny, ale jeszcze nie wiem, jak go opisać. Zaraz pomyślę. Jak zwykle jest mnóstwo esencji.
Gdzie to postawić? A może tu? Bo esencję jeszcze później użyję. I teraz tak, nie wiem, czy zobaczycie, ale to ma tą taką część, którą się zdejmuje, tą taką folię. Teraz muszę rozkminić, jak mam to nałożyć. O, jak ja nie lubię tego. Nie lubię części w maseczkach w płacie, kiedy trzeba je nałożyć. Tego najbardziej nie lubię. Dobra. Do, dobra. Dobra, rozkminiłam. O, jakie zimne. O kurde. Także ja już nic nie mówię. Mm. Bardzo dużo jest ta maseczka. Bardzo dużo. A to chyba dlatego, że Azjatki mają chyba duże twarze. Chociaż w sumie nie wszystkie, więc nie wiem, o co chodzi. <laughs> Wyglądam teraz jak jakiś ufoludek. Super. O, dobra, teraz trochę lepiej. Musiałam sobie to podnieść, bo prawie nic nie widziałam, ale powiem wam, że ta maseczka ma tyle esencji, że wręcz z niej kapie. Wow. Ale te koreańskie, azjatyckie maseczki właśnie zawsze mają tyle tych esencji, także bardzo dobrze właśnie powinny dobrze nawilżać tą skórę. Mm-hmm. Więcej to dobrze rozłożyłam, tak mi się wydaje. Także ja już nic nie mówię, to, bo mi się cały czas przesuwa. Widzimy się za... <gasps> Właśnie, nie wiem ile, jaki czas, po, pokażcie. piętnaście dwadzieścia minut, także widzimy się za dwadzieścia minut. Okej, minęło prawie dwadzieścia minut, także ściągam. Wow, wow, ale mam nawilżoną buzię. Znaczy, dużo esencji na tej buzi. Gdy widziałam, że pewna Koreanka jeszcze tak robi, jakby wyciska wszystko, co się da z tej maseczki. Nie wiem, czy to dobrze, bo wydaje mi się, że jakby wierzchnia jej część zbiera kurz, jak ma się ją na twarzy, ale wetrę sobie tutaj wszędzie w ręce, tutaj w dekolt, także nic się tutaj nie zmarnuje. Zobaczcie, ile tego jeszcze jest. A to wszystko teraz masować, ale uczucie jest niesamowite, mam bardzo dużo tego teraz. I tak, przyszło mi powiadomienie kolejne na telefon, ale czuję, że będę miała super nawilżoną buzię. Akurat tutaj na dekolt też mi się przyda, ponieważ troszeczkę chyciło mi słońce i wczoraj miałam tutaj za, za, y, zaróżowioną skórę. Także wszędzie tutaj sobie, słuchajcie, wetrę. Nic się nie zmarnuje. Także to już by był praktycznie efekt końcowy, ponieważ maseczka już prawie w całości mi się wchłonęła. Wydaje mi się, że będzie dużo bardziej teraz rozświetlona, taka promienista. No i przede wszystkim nawilżona i to naprawdę już czuję.
Wydaje mi się, że pory są zmniejszone. Nie mam już jakby zaskórników widocznych, także naprawdę fajnie czuję się po, tych, po tym peelingu i maseczce. Także to by na razie było na tyle. Widzimy się w dniu szóstym. Czy siódmym? Szóstym. Bo to już szósty dzień jestem. <laughs> Nie wiem. Dzień siódmy naszego wjazdu. Jestem z mamą na gokardach i właśnie stanęłyśmy, ponieważ zauważyłyśmy, ale mi nogi bolą. Piękne jeziorko. Proszę spojrzeć. Widać? Nie widać? Zaraz wam nagram. Proszę spojrzeć, jak ładnie. Jaka cisza. Aktualizacja na plaży. Jestem po obiedzie. Obiad sobie kupiłam gdzieś tam w restauracji. I leżę w cieniu, więc jest mi chłodno, dlatego mam bluzkę na sobie, ale nogi mi się opalają, chociaż w sumie nie wiem, czy się z tego cieszę, bo raczej wolę nieopaloną skórę. No i w ogóle wczorajszy dzień nic nie nagrywałam, bo naprawdę miałam tak beznadziejny dzień, nic się nie działo. Cały dzień padał deszcz, było pochmurno, <laughs> nie poszłam w końcu na tą dyskotekę. Także taki naprawdę leniwy i domowy dzień bym powiedziała. No i nie wiem, czy mnie słuchać, bo jest wiatr w sumie, ale trudno. <laughs> Poświęcenie dla... O, jak pięknie jestem!
Jak kocham te ptaszyska, że muszę.
Poświęcamy się dla ptaszysk, dla mew. Mamy tutaj chlebek, idziemy je karmić. Jest już godzina jakoś po ósmej.
O, jak mi zimno.
Mi też jest zimno, mamo, bardzo nawet. Ale idziemy ptaszyska nakarmić, ponieważ już jutro wyjeżdżamy.
Zimno.
Wyjeżdżamy, no w sumie wieczorem. Najpierw autobusem idziemy do...
Koszalina.
Yy, nie.
To Koszalina.
Tak, do Koszalina na dworzec.
Nie potknij się.
Nie pa- włosy mi wleciały. Do Koszalina, a potem... Było ci widać przy tym. A potem do... No, dziesięć godzin.
No do Zawiercia.
Dobra. No, do Katowic najpierw. Dobra. Piękny zachód. Jeszcze nie jest zachód, ale ładnie widać, ładnie świeci. Bardzo ładnie świeci. Idziemy karmić ptaszyska. Niech se pożreją.
No. Ptaszyska. No masz. <laughs> Dobra. Patrz, jakie fajne.
<laughs> Jezu!
Masz. No, masz ptaszki. No masz, masz, masz. No,
Siódmy dzień na wyjeździe. Ostatni dzień.
Hurra!
Bądź, ale to mocno się kiwa. Ale to było przerażające. Paznokieć mi odstrzelił. Nie wiem, jak to się stało, ale uderzyłam telefonem i mi cały paznokieć poszedł. Ciekawa jestem, czy gdzieś tu leży.
A, na pewno.
Szukaj. <laughs> Może go jeszcze przykleję.
Aż znajdę.
Wow, ręce bolą.
Woda jedzie, patrzcie, to tu może wody nie ma do picia.
Słuchajcie, sztuka moja. Chwila, bo muszę ustawić to. No, wcześniej się trzyma. Uczę się chodzić z butelką na głowie. Ludzie mnie podziwiają, także uczcie się ode mnie. Może kiedyś się nauczycie.
Beata to zrobiła.
No. Jedziemy gokardem rodzinnym.
Tylko musisz ten, jak chcesz hamować, musisz mieć refleks, Beata.
Widoczki są przepiękne.
A to ja muszę hamować?
No ja nie mam wajchy.
A to muszę do góry czy na dół?
Akcje są niezłe. Akcje są niezłe, zobaczcie, mogę się wyciągnąć, bo ja nie pedałuję.
A to możemy sobie pomału jechać, o co ci chodzi?
Ale trzęsiecie.
To kurwa taka kobza jest wielka.
Wiatr we włosach, słuchajcie. Uwaga!
A to Sandra ma dobrze.
Bardzo dobrze.
Przejechałyśmy dwieście metrów.
Dopiero?
Wow, dwieście metrów przyjechaliśmy, słuchajcie. Genialna sprawa. Ja mogę tak vlogi nagrywać. No. Dobra robota.
A tu powinno...
Siunia! Siunia! Kochanie!
Ona nie wie, co się dzieje. Zobacz.
Moje serduszko!
Moje.
Moje! Patrz, jaka wystraszona bituczka!
Moja kochana.
Moja taka stęskniona! Jesteśmy, kochanie! Jesteśmy!
Tak.
Tak! Mój wąsiczku, kochany! Pokaż się.
Widzisz, Helena, Helena noga urwana.
Mm. Mm.
Zobacz, jaka babka Helena ma.
Mm.
Kochanie moje, Boże, jak ja cię kocham. O Jezu, no, o Jezu, o Jezu, o, o, urwiemy się.
Mm, się ogonek cieszy. Się ogonek cieszy. Chodź, kochanie.
Przyszła pani, przyszła.
Cześć, kochanie.
Już, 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 już.
Tesiunia. Moje miłości.
Tam przyszło, o, nie podłunę cholery.
Moje.
Ej, a ta, ten mój, Krzysiu, przyszła pani.
Jak się cieszę. Tesiunia. Koniec podróży. Jejku, powiem wam, jestem bardzo zmęczona. Dziwnie mi się teraz patrzy w ogóle na mój dom, na mój pokój, na moje miasto. Przyzwyczaiłam się chyba do pobytu tam. Także ja będę kończyć tego vloga. Łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie, udostępniajcie. Do kolejnego odcinka. Pa!